Pani Pająkowa i jej przyjaciele ze Słonecznej Doliny.
Lubią zabawę i skoki wśród drzew. Całkiem bliziutko też słychać ich śmiech. Wiatr kołysze je, gdy pajęczą tkają sieć, zwiewną sieć. W drzewach pustym pniu miłe gniazdka mogą mieć. Z nami leć, gdy pająków świat chęć poznać masz.
Cyrk.
Witam serdecznie w cyrku pszczół, bąków i pchełek. Zapraszam na przedstawienie. Przedstawiam pienika ślinianka, najlepszego skoczka w świecie owadów. Skacze na wysokość 100 razy większą niż jego wzrost.
Tada!
Dziękujemy. Teraz wystąpi ptasznik gigant. Kto ośmieli się stanąć z nim oko w oko? Ja!
Ja!
O, to ja jestem poskramiaczem pająków.
Ale ty jesteś konferencjerem. I żonglujesz kolcami róży.
I latasz na pajęczynie.
I poskramiam pająki. O, zostaw to smoku.
Smok był pierwszy.
Tak, Plujku, ustąp mu. Nie zepsujcie mojej zabawki.
Moje!
Dzieci, przestańcie się kłócić!
O!
O.
I co zrobiliście?
Dzieci!
Mamo!
Co się stało, skarbie?
Zepsuli moją zabawkę!
Cicho, przestańcie.
Nieprawda.
Wasza mama i ja jesteśmy bardzo zajęci tkaniem pajęczyny.
Ale zrozumcie, to naprawdę bardzo ważne. Robimy ją dla pająków, które nie potrafią tkać sieci.
Pamiętajcie, nie bawcie się nią. Ha, wiem, że w domu się trochę nudzicie i wszyscy macie ochotę wybrać się do pszczelego cyrku.
Ale to nie znaczy, że macie się zachowywać jak rój wściekłych os.
Kochanie, musimy przedsięwziąć drastyczne środki. Zrobimy pajęczynę ocen.
O nie.
A co to takiego?
Nie wiem, ale brzmi okropnie.
O nie!
Hej, patrzcie!
Każdy z was ma tu swoją rubryczkę.
I swój własny kwiatek.
Kwiatek będzie pokazywał, jak się zachowujecie. Jeśli dobrze, powędruje do góry. Jeśli źle, powędruje w dół.
Jeśli kwiatki znajdą się na górze, zasłużycie na wspaniałą nagrodę.
Pójdziemy do cyrku?
Pójdziecie do cyrku.
Przekonamy się, czy umiecie bawić się po cichu.
Tak, umiemy!
Jeśli twój kwiatek dotrze na szczyt, zanim cyrk wyjedzie.
Tak, Plujku, musisz być grzeczny.
Wiem, będę grzeczny jak aniołek.
Fajnie, co? <laughs> Teraz ja, teraz ja! O! A! Mam mokre skrzydła, mam mokre skrzydła!
Czekaj, pomogę ci!
Ja pomogę!
Nie, ja!
Na nas możesz liczyć!
Widzę, że umiecie sobie pomagać.
I dlatego wasze kwiatki powędrują w górę.
Nic ci nie jest? Nie, skoczku.
No chodźmy.
Tak szybko.
Raz, dwa, trzy.
Zostały jeszcze 4 pola.
I kwiatki będą na samej górze.
Tak, o tak.
Cóż to za cudowny dźwięk.
Ja nic nie słyszę.
No właśnie.
O, a, <laughs> zabawne.
Na dworze jest zimno, jak na biegunie północnym.
Cześć, mamo. Co słychać?
Wszystko w porządku. Moje kochane wnuczęta przyniosły mi w prezencie wspaniały bukiet jesiennych liści. A.
Bardzo się staracie, żeby wasze kwiatki powędrowały w górę.
O, nie zrobiliśmy tego dla nagrody, tylko dlatego, że kochamy babcię.
Tak, tak.
Przesuńcie swoje kwiatki.
Tak!
Udało się!
W nagrodę pójdziemy do
słynnego cyrku pszczół, bąków i pchełek!
Wspaniale. Może ja zabiorę moje kochane wnuczęta do cyrku?
Dobrze. Wyjątkowe dzieci zasłużyły na wyjątkowy dzień z babcią.
Ale z nich szczęściarze.
Nie zdobędziemy szczytu pajęczyny ocen przed odjazdem cyrku. Zdążymy! Musimy tylko współpracować tak jak oni, a wtedy nam się uda. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Dobrze.
Zgoda.
Co by tu zrobić, żeby nasze kwiatki znalazły się na samej górze?
Błyskotka, Śnieżyczka i Pusia posprzątały cały dom.
Tak, a Wiercik i Bączek zamietli gałąź. Dwa razy.
Musi być coś, czym możemy się zająć. Już wiem. Chodźcie. Mama i tata nie mieli czasu dokończyć sieci. Zrobimy to za nich.
Ale Plujku!
Nie umiemy tkać.
Ja się tym zajmę. Wy tylko trzymajcie sieć.
Nie wolno nam się bawić pajęczyną. Tata powiedział...
Nie bawimy się, ale pomagamy. Rodzice bardzo się ucieszą. Zobaczycie. O, to trudniejsze niż myślałem.
Nie skończymy na czas.
Och, dobrze jest wracać do przytulnego, cichego domu.
To prawda, skarbie.
O nie, mama!
To ma być niespodzianka. Schowajmy sieć. Ojej, ojej, ojej,
Poczekaj!
ojej.
Nie ciągnij! Oj!
Ja to zrobię!
Co to za hałasy? Co tam się dzieje?
Cześć, mamo! O!
Och, Plujku. Niestety muszę to zrobić.
Ale...
Tata zabronił bawić się siecią, tak?
Tak, ale...
Wiedziałeś, że za to można stracić punkty na sieci ocen.
Tak, ale...
Prawda?
Tak, mamo.
Widzieliśmy pienika!
I ptasznik gigant też był. Zdaje się, że dobrze się bawili.
To nie fair, to nie fair, to nie fair, to nie fair.
Tak wiem, my też powinniśmy iść do cyrku.
Nie, chodzi mi o Plujka. On marzy o wizycie w cyrku. No i starał się nam pomóc. Teraz nasza kolej. Przepraszam.
Skoczku, dlaczego nie śpisz?
Mamo, Plujek wcale się nie bawił siecią. Tak naprawdę on chciał ją za was dokończyć, żeby nasze kwiatki były na górze pajęczyny ocen i żebyśmy mogli pójść do cyrku, zanim wyjedzie.
Plujek chciał dokończyć sieci za nas?
Tak, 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 tak.
O, jesteś taki kochany.
Och, mamo. <laughs>
Dzień dobry, Plujku. Skoczek powiedział, że chciałeś dokończyć za nas sieć. Przepraszam, że źle cię oceniłam, synku.
Nic nie szkodzi.
Rodzice też czasem popełniają błędy.
Dobrze wiem, że nie zasłużyłem na nagrodę, mamo. Tata zabronił nam bawić się pajęczyną, ale ja naprawdę chciałem pomóc. Przepraszam.
Wiesz co? Może pójdziesz przesunąć swój kwiatek.
Serio? Dziękuję, mamo!
Ty też, Skoczku, za to, że pomogłeś bratu.
Dziękuję, mamo. <laughs> Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
To nasza dewiza.
Hurra!
Wasze kwiatki są na górze.
Juhu, pójdę do cyrku!
Kochanie.
Chyba tylko ja nie pójdę do cyrku.
Mogę zaczekać, aż kwiatek smoka będzie na górze?
Cyrk jutro wyjeżdża, Plujku. Zapomniałeś?
Nie, tato, ale jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, prawda?
Tak jest. To prawda.
Więc chcecie czekać, aż smok zasłuży na wizytę w cyrku?
Aha.
Mama i ja chcieliśmy was jakoś nagrodzić, więc może wszyscy trzej pójdziecie do cyrku? A?
Możemy iść wszyscy?
Ha, tak, możecie iść wszyscy.
Jeden za wszystkich,
Wszyscy za jednego!
Panie i panowie, cyrk pszczół, bąków i pchełek ma zaszczyt przedstawić wspaniałego Marcina Stonogę!
On jest żonglerem!
O!
On jest żonglerem! On jest żonglerem! O! Żongler! Żongler! A! Patrz, mamo! Występuje w cyrku!
Nasz synek jest gwiazdą.
Pięknie, Skoczku! Wspaniale!
Osiem rąk to za mało.
Szybciej! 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 Szybciej!
No poczekaj!
Włóż tę czapkę. Zapowiada się słoneczna pogoda.
Gdzie jest mój fartuszek?
Tutaj, błyskotko.
Mamo! Ach, dziękuję.
O, dzieci, chodźcie.
Spóźnimy się na nasz koncert, tato.
Nie martw się, babcia Ela zaraz po was przyleci.
A jak zapomnę nut?
Po prostu graj i nie przejmuj się.
Tato, zabierzesz mnie dziś nad sadzawkę?
Aha, a błyskotkę i smoka na mecz siatkówki. Smoku, błyskotko!
Tak, tato?
Tak, tato.
Jesteście? <laughs> Chodźmy już.
Nie zapomnij o wyścigu skoczka.
Nie martw się, nie zapomnę. Za nic nie przegapiłbym tego wydarzenia. <laughs>
A gdzie jest skoczek?
Mamo, a możemy już iść posurfować?
Och, surfing! No tak. Najpierw odprowadzę Plujka i Pusię, a potem przyjdę tu po skoczka.
Czy ktoś na mnie czeka?
Babcia! My!
<laughs>
Nie zapomnij skrzypiec, Wierciku. Dziękuję za pomoc, mamo.
Mamo, a przyjdziesz na nasz koncert?
Oczywiście, że przyjdę. Gdzie jest skoczek? Skoczku!
Szybciej!
No coś podobnego. Uważaj, skoczku!
Szybciej, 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 szybciej!
Skoczku!
Tato!
Karolu! O, nic ci nie jest, kochanie?
Skarbie, zdaje się, że skręciłem głowotułów. Au!
Chodź, Karolu.
O! Że też musiało się to stać akurat dzisiaj. O, masz tyle pracy, sama sobie nie poradzisz.
Nie martw się. Mama zabrała Śnieżyczkę i Wiercika na koncert. Dołączę do nich zaraz po meczu siatkówki Błyskotki i Skoczka.
Chyba po meczu Błyskotki i Smoka. A i nie zapomnij o pierwszym wyścigu Skoczka.
Dobrze, Bączka zabiorę nad sadzawkę, a Plujka i Pusie na surfing. O nic się nie martw.
Skarbie, nie możesz być w kilku miejscach jednocześnie.
Nasze dzieci liczą na mnie. Poradzę sobie.
Będziesz miała ręce pełne roboty.
Aha, ale przecież mam 4 pary rąk.
Mamo, skoczek zjadł naszą szczęśliwą jagodę.
Mamo!
Bez niej nie uda nam się wygrać.
Znajdziemy inną jagodę.
To nie będzie to samo.
Szczęśliwa jagoda nie jest taka ważna. Musicie się po prostu postarać.
Mamo, mamo!
Mam mnóstwo spraw do załatwienia, więc lepiej już chodźmy.
Chodź, skoczku, spóźnisz się na wyścig.
Nie, nigdzie nie idę.
O co chodzi, skarbie?
A jeśli się przewrócę w trakcie biegu?
<laughs> Skoczku, przecież jesteś stworzony do biegania. Na pewno z łatwością wygrasz ten wyścig.
Będziesz mi kibicować, mamo?
Przyjdę obejrzeć twój występ, obiecuję.
Ale na nasz mecz też przyjdziesz, tak, mamo?
Oczywiście. Będę podziwiać wszystkie moje dzieci.
Hurra!
Świetnie!
Dziękuję, mamo.
Bez naszej szczęśliwej jagody na pewno nie wygramy.
Nie musicie wygrać. Po prostu dobrze się bawcie.
Dobrze, mamo.
Do zobaczenia.
Wrócę przed końcem meczu. Powodzenia, Bączku!
Ale wrócisz po mnie, mamo?
Aha. Tylko najpierw zobaczę koncert, mecz siatkówki i zabiorę skoczka na wyścig.
A do nas przyjdziesz?
Tak.
Pa!
Mamo!
Nie martw się, poradzisz sobie.
Nie, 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 nie.
Nie masz się czego bać. Przecież lubisz biegać, skoczku. Świetnie ci to wychodzi.
Zostaniesz ze mną, mamo.
Muszę odprowadzić Plujka i Pusię. Ale obiecuję, że wrócę i będę czekać na mycie.
Tak! Dziękujemy! Z drogi lecę!
Fajnie!
Skoczek? Skąd się tu wziąłeś?
No przybiegłem!
Oh. Plujku, Pusiu, zaraz wrócę!
Dobrze, mamo! Adios!
Biegnij ile sił w nogach, skoczku, tylko nie biegnij za mną.
Ale ja się boję. Wszyscy na mnie patrzą.
Ja też będę patrzeć, jak wygrywasz wyścig. Muszę już iść, skarbie. Każdemu dziecku coś obiecałam, ale nie mogę być w 8 miejscach naraz. O! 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 Au!
Ojej, biedactwo, nic ci nie jest?
Zdaje mi się, że skręciłam kilka stawów.
Zabierzemy cię do domu.
O, o.
Mamo!
Gdzie jest mama? Gdzie jest mama?
O, zawiodłam wszystkie moje dzieci.
Uwaga na miejsca! Gotowi i... A tak, start! A ty się nie ścigasz?
Nie. Mama powiedziała, że będzie patrzeć, jak wygrywam wyścig.
Więc pewnie czeka już na ciebie na mecie. Biegnij sprawdzić.
Mama? Z drogi biegnę! Au! Tak!
Ale ten maluch szybko biega.
Tak, mamo! Mamo! Mamo!
Wiecie co? Mama nie przyszła na nasz mecz. Surfowała z wami?
Nie. Może była na koncercie Wiercika i Śnieżyczki.
A może pływała z Bączkiem?
Mama nie przyszła mnie zobaczyć.
Skoczku, gdzie mama?
Nie widziała, jak wygrywam wyścig, a obiecała.
Babciu, powiedz, czy mama może nie dotrzymywać obietnic?
Och, wasza mama zawsze bardzo się stara, Plujku. Na pewno zatrzymało ją coś ważnego.
O, gdzie ona może być?
Mamo!
Tu jestem!
Mamo!
Mamo, co się stało?
Dzieci, mama upadła i skręciła stawy.
Och, niepotrzebnie chciałaś zrobić wszystko naraz.
Bardzo mi przykro, że was wszystkich zawiodłam.
Mamo!
Tak, wiem, obiecałam, że zobaczę, jak wygrywasz wyścig.
Ale starałaś się.
Tak, ze wszystkich sił.
Ja też! Wygrałem, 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 wygrałem!
Miałem straszną tremę i trochę się myliłem, ale grałem dalej.
Występ Wiercika i Śnieżyczki był fantastyczny.
Wygraliśmy, chociaż nie mieliśmy naszej szczęśliwej jagody.
Wspaniale.
Nie zgubiłem czapki.
Pajęczyny pękły.
O nie. Cóż, będziemy mieli mnóstwo czasu, żeby je naprawić, zanim wyzdrowiejemy.
Nie martwcie się, zajmiemy się wami.
Tak.
Oczywiście.
No pewnie.
Jasne.
A?
Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Dorota Kawęcka. Dialogi na podstawie tłumaczenia Piotra Mielańczuka, Joanna Kuryłko. Dźwięki montaż Wiesław Jurgała. Teksty piosenek Wiesława Sujkowska. Opracowanie muzyczne Piotr Gogol. Kierownictwo produkcji Monika Wojtysiak. Wystąpili Magdalena Wójcik, Anna Apostolakis, Brygida Turowska, Agnieszka Feilhauer, Anna Sroka, Mieczysław Morański, Beata Wyrąbkiewicz, Aleksandra Bieńkowska, Magdalena Krylik, Katarzyna Łaska, Izabela Dąbrowska, Tomasz Marzecki, Tomasz Błasiak i inni.